What is important to you?
Kiedy zawijam, to jestem na mieście. Kiedy tu wbijam, to róbcie mi przejście. Mija mi chwila, tak jak po tabletce. Mija godzina i już rozpłynięcie. Gwiazdy, one są na wyciągnięcie. Karty wszystkie już w ręce. Rarki wciąż nie mam i nie chcę. Daj mi impalę lub auto z sercem. Już kiedyś byłem, gdzie jestem, więc nie męczą mnie myśli jutrzejsze. Tylko myślenie, trochę luźniejsze. Już się nie łamię, kurwa jak breakdance. Już się nie łamię, bo nie ma powodu, by tracić nasz uśmiech. Goją się rany, a na nowe już czekają wyleczone plecy grubo skórne. Moje myśli w cyklu w kółko, wtórne. Moje myśli raczą się absurdem i tym gównem sprzedawanym hurtem. Wokół brak podwórek, raczej wciąż pod górkę, więc się delektuję buszkiem. Gdzieś na szczytach chmurę puszczę. Się nie przejmuję, bo nie muszę. Się nie przejmuję, bo nie muszę. O, moja miłość pielęgnuje duszę, czas się sypie jak gif, kiedy temat kruszę. Wokół wiszą wianki jak te serca kruche. Wokół w chuj piranii, ja przeżywam suszę z tego świata, nie chcę uciec. Zobaczymy, co tak robię. Kiedy w końcu padnę trupem, kiedy w końcu sam się uśpię. O.